Przytnij końcówkę pędzelka. Jego używanie nabierze nowej funkcji. Koniec z chlapiącym tłuszczem, koniec z bałaganem. Od teraz smarowanie stanie się precyzyjne, wygodne i bezproblemowe. Zrób to raz i ciesz się idealnym rozwiązaniem na zawsze. Usuwam naklejki z naczyń w minutę. Przyklej kawałek taśmy klejącej na etykietę. Podgrzej ją zapalniczką przez kilka sekund, by zmiękczyć klej. Pociągnij za taśmę jednym, pewnym ruchem. Naklejka odchodzi bez śladu. Skorzystaj z prostego i skutecznego sposobu na czyste naczynia. Podpal zakrętkę oleju i ułatw sobie codzienne życie. Zbyt duża ilość tłuszczu może zepsuć danie. Dzięki tej metodzie już nigdy nie będziesz mieć z tym problemu. Otwórz zakrętkę i podpal zewnętrzną część przez około 5 sekund. W tym czasie plastik zacznie się topić. Weź długą wykałaczkę i ostrożnie nakłuj miękki plastik od środka, ale nie przebijaj go na wylot. Powstanie mały, wystający słupek. Gdy plastik stwardnieje, przetnij jego górną część nożyczkami. Dzięki temu możesz precyzyjnie dozować olej, dodając tylko tyle, ile naprawdę potrzebujesz. Koniec z przypadkowym rozlewaniem i marnowaniem. Proste, szybkie i skuteczne. Nie otwieraj tak puszki. Pokażę Ci sposób, za który mi podziękujesz. Dzięki nim wydłużysz świeżość otwartej puszki. Zwykle po otwarciu puszki jej wieczko unosi się do góry. To standardowy sposób, który używa większość ludzi. Jednak sprawia on, że zawartość szybciej się psuje. Dlatego pokażę Ci, jak prawidłowo otworzyć puszkę. To prosty trik, który pomaga zachować świeżość jedzenia na dłużej. Taki sposób zamykania puszek jest bardzo praktyczny, zwłaszcza gdy nie zużywasz całej zawartości od razu. Po otwarciu puszki wystarczy opuścić wieczko z powrotem na puszkę. Następnie przesuwaj delikatnie zawleczkę w bok, aby zablokować unoszenie się wieczka. Pamiętaj tylko, by robić to delikatnie, aby nie uszkodzić puszki. Dzięki temu nie musisz się martwić, że produkty szybko się zepsują. Jeśli jeszcze nie próbowałeś tego sposobu, koniecznie go wypróbuj. To naprawdę ułatwia życie i pomaga w lepszym przechowywaniu żywności. Szuflada pod piekarnikiem ma ukrytą funkcję. Będziesz w szoku, do czego służy. Wcale nie powstała do przechowywania patelni i blaszek. Ta niepozorna część kuchni przyda się podczas gotowania. Gdy wyjmujemy danie z piekarnika i nie chcemy, żeby szybko ostygło, wystarczy otworzyć szufladę pod kuchenką i włożyć je do niej. Sprawdzi się również do przechowywania resztek lub porcji dla spóźnionych gości. Piekarnik, który działa nad nią, skutecznie ją ociepla. Dzięki temu danie dłużej będzie ciepłe.
Wiedziałeś o tej funkcji szuflady? Masz taką w swojej kuchni? Korzystasz ze świeżych ziół podczas gotowania? Ten trik oszczędzi ci sporo czasu. Nie obrywaj gałązek rękami. Jest to strata czasu. Wystarczy zwykła kuchenna tarka. Należy oderwać zioła z łodygami. Przełożyć je przez największe oczko i pociągnąć. Listki, czyli najbardziej aromatyczna część ziół, zostanie na tarce. Łodygi oderwą się przy samych listkach. Znałeś takie zastosowanie dla tarki? Podczas gotowania nie wiesz, co zrobić z pokrywką? Wystarczy położyć ją na uchwyt garnka i zahaczyć o rant garnka. Nie będzie brudzić blatu i zawsze będzie pod ręką. Genialne! Nie przepłacaj za robot kuchenny. Zwykły mikser zyska nową funkcję, która sprawi, że gotowanie będzie o wiele przyjemniejsze. Jeśli twój mikser nie posiada uchwytu, możesz zastąpić go zwykłym rusztem z piekarnika. Wystarczy położyć go na środku miski, następnie położyć na nim mikser i włączyć go. Będziesz mieć wolne ręce do dodawania składników. Ręce nie będą już boleć po długim miksowaniu. Zatyczka do butelki oleju ma ukrytą funkcję. Pod żadnym pozorem nie wyrzucaj jej do śmieci. Większość ludzi nie ma o tym pojęcia, choć codziennie korzystają z oleju. Ten trik sprawia, że gotowanie jest przyjemniejsze. Po zakupie nowej butelki oleju pamiętaj o tej czynności. Nowa zakręta będzie zaklejona zatyczką. Należy ją zdjąć, ale pod żadnym pozorem nie wyrzucaj jej do śmieci. Ma genialne zastosowanie. Podczas nalewania oleju zwykle rozchlapuje się i przelewa. Ten patent sprawi, że butelka będzie bardziej precyzyjna. Zatyczkę należy odwrócić i włożyć z powrotem do zakrętki. Zawleczka powinna zaczepić się o jej wnętrze tak, żeby nie wypadała podczas używania. Dzięki niej odmierzanie oleju będzie łatwiejsze. Nie będziesz przesadzać z jego ilością. Pozwoli to zmniejszyć kaloryczność posiłków i zaoszczędzić na oleju. Znałeś tą ukrytą funkcję zatyczki do oleju? Nałóż pastę do zębów na nóż, będziesz zachwycony z efektów. Jeśli nóż jest tępy, a ty nie masz ostrzałki, ten trik z pewnością ci się przyda. Nałóż pastę do zębów na ostrze noża z jednej i drugiej strony. Następnie weź ceramiczną miseczkę i połóż ją do góry dnem. Posyp ją obficie solą oraz dodaj łyżkę octu. Nóż pocieraj pod kątem o kant ceramiki. Sól i pasta dezynfekują ostrze oraz wzmacniają efekt ostrzenia. Ceramika to świetny zamiennik ostrzałki. Nóż będzie ciąć jak nowy. Robię tak raz w tygodniu, żeby pozbyć się pleśni. Gąbki, zmywaki i szczotki, które leżą w zlewie, włóż do miski. Następnie posyp je obficie solą. Ma ona właściwości oczyszczające i dezynfekujące. Zalej całość wrzątkiem i zostaw na kilka minut.
Sól i wrzątek usuną z ich powierzchni bakterie, grzyby i pleśń. Tak wyparzone gąbki będą higieniczne i bezpieczne dla zdrowia. Brzydki zapach również zniknie. Triki, których nauczyłam się pracując jako kelnerka. Na krawędź szklanki zginam kawałek salami. Następnie powtarzam czynność. Odwracam i piękna różyczka gotowa. Gdy otwieram nowe opakowanie serwetek, kładę na nie szklankę i obracam. W ten sposób łatwiej wyjąć jedną sztukę. Tabliczkę czekolady wrzucam do wrzącej wody. Gdy się stopi, wyciągam i odcinam jeden róg. W misce z lodem robię z niej napis, który pięknie prezentuje się na deserach. Gdy mam gości na śniadaniu, wkładam chleb w ruszt piekarnika. Tym sposobem wszyscy dostają ciepłe i chrupiące tosty w tym samym czasie. Gdy myję sztućce i kieliszki w zmywarce, wrzucam kulkę z folii aluminiowej. Dzięki niej są lśniące i nie wymagają polerowania. Gdy jem w restauracji, komunikuję się z kelnerem za pomocą sztućcy. Skrzyżowany nóż w pionie i widelec w poziomie oznacza, że już skończyłam jeść i oczekuję następnej potrawy. Widelec i nóż ułożone w kształcie litery V oznacza, że nie skończyłam jeszcze jeść i robię sobie przerwę. Równolegle ułożony nóż i widelec na godzinę piątą oznacza, że już skończyłam jeść i kelner może zabrać talerz. Wykorzystaj plastikową butelkę w sprytny sposób. Odetnij górną część butelki przy zakrętce. Taki prosty element może zamienić się w praktyczne narzędzie. Przesypywanie produktów z foliowego woreczka może być naprawdę problematyczne. Często zawartość ląduje nie tam, gdzie trzeba, ale jest na to sposób. Weź odciętą część butelki i przełóż przez nią woreczek z sypkim produktem tak, żeby końce wystawały przez otwór. Dzięki temu można kontrolować ilość przesypywanego produktu bez rozsypywania dookoła. Gdy już skończysz, wystarczy zakręcić butelkę nakrętką i produkt pozostanie szczelnie zamknięty w woreczku. Nic się nie wysypuje, nic się nie marnuje, a ty masz szybkie i wygodne rozwiązanie. Koniecznie wypróbuj. Prosty sposób na oddzielenie żółtka od białka. Wystarczy zwykła plastikowa butelka. Ściśnij ją delikatnie, przyłóż do żółtka i przełóż do innej miski. Żółtko od razu wędruje do butelki, a białko zostaje w misce. Szybko, czysto i bez bałaganu. Prosty sposób na szczelne zamknięcie plastikowych opakowań. Przyłóż nóż wzdłuż otwarcia, a następnie starannie złóż zamknięcie do środka tak, aby zakrywało nóż. Teraz podgrzej plastik wzdłuż krawędzi i gotowe. Plastik skleił się, tworząc szczelne zamknięcie. Twoje produkty dzięki temu pozostaną świeże na dłużej, bez ryzyka rozsypania czy dostania się wilgoci. Proste, szybkie i skuteczne.